Podajesz swojemu dziecku wapno na alergię? Mam dla Ciebie złą wiadomość. Wapno nie działa w ogóle na alergię. To jeden z największych mitów aptecznych. Ja mam na imię Weronika, jestem technikiem farmaceutycznym i kosmetologiem i na tym kanale wspólnie dbamy o zdrowie Twojego malucha, także zaobserwuj. Wapno, a właściwie glukonian wapnia, nie działa wcale przeciwalergicznie. Nie blokuje histaminy, nie łagodzi objawów uczulenia i nie likwiduje kataru i wysypki. Skąd ten mit? Kiedyś, kilkadziesiąt lat temu, podawano wapń przy reakcjach alergicznych dożylnie. Pomagał w spadku ciśnienia lub zaburzeniach elektrolitowych. Ale to nie to samo, co picie wapna w syropie. Dziś mamy leki, które naprawdę działają. Przeciwhistaminowe, na przykład desloratadyna, cetyryzyna albo klemastyna. Lub miejscowe, na przykład z ektoiną, czy to krople do nosa, czy do oczu. Powtórzmy to jeszcze raz. Wapno nie jest lekiem na alergię. Zapisz ten film i prześlij go komuś, kto podaje dziecku wapno na alergię. A ty dostałeś kiedyś zalecenie podawania wapna na alergię przez lekarza? Wiem, że jest to niestety jeszcze bardzo częste i bardzo często musimy pacjentów wyprowadzać z tego błędu.